W tej chwili może trzymajmy tą jedno, prostszy, trzymajmy, przekartkujmy tak, o właśnie, tak, jeżeli jest dobrze i tak przekartkujmy, to są różne bardzo ciekawo opracowane materiały. No to Frank Peters jest redaktorem prowadzącym, to kto jest właściwie szefem tego wydawnictwa? Frank Peters, tak, tak, znana postać, tak, jest.
Wydawany jako dodatek do, znaczy chyba do każdego numeru, albo nie, to są coroczne takie dodatkowe plakaty jako taka ozdoba z co ciekawszymi kręgami zbożowymi albo zdjęciami wykonanymi.
Witam Was wszystkich, ja jestem Artek. Przyjechałem tutaj przede wszystkim jako gość, natomiast zdecydowanie bardzo interesuję się zjawiskami paranormalnymi i tu mam okazję zobaczyć coś takiego.
Kuba, ja przyjechałem z Krakowa, tutaj przyjechałem głównie z ciekawości dla dobrej zabawy, którą mam nadzieję, że tutaj zaraz którą znajdę tutaj, może oprócz UFO, może ufolutków, których pewnie tutaj nie znajdziemy, ani piktogramów, to może będziemy się tutaj dobrze bawić.
Mam na imię Andrzej i przyjechałem tutaj, tak jak Kuba, z ciekawości, no i chciałem zobaczyć UFO. No, nieważne, czy znajdziemy je, czy nie, ważne, że znalazłem tutaj nowe znajomości.
Jestem Gosia, przyjechałam z Jaworza koło Bielska Białej i jestem tutaj dlatego, ponieważ intuicja mi kazała. Od dziecka interesuję się tym wszystkim. Zawsze wszyscy mówili, że mam może coś wspólnego z kosmosem.
Ja się nazywam Grzesiek, przyjechałem z Dębicy. Jestem członkiem Centrum Badań Zjawisk Anomalnych.
No, mam na imię Krzysztof, przyjechałem z miejscowości Rawicz. Przyjechałem tu dlatego, że się interesuję właśnie zjawiskami paranormalnymi oraz ciekawości. Nie kryję, że się miło zaskoczyłem, naprawdę to jest miła atmosfera.
Tutaj wiele osób go polubiło, mało mówił, nie był chętny do jakichś wywiadów. Chciałem z nim przeprowadzić wywiad, ale nie bardzo chciał. Lepiej się czuje w pracy niż w gadaniu, jak mówi, no i bardzo dobrze.
Tak. Niestety to samo. No dobra, dobra, no to niestety fałszywy alarm, dobra.
No właśnie, fałszywy alarm, po prostu dzwoni na komórkę, mówi, że widzi UFO nad naszą wieżą. Tym UFO ukazały się nasze latarki, szybko to zostało wyjaśnione. Ale było trochę emocji, jak zawsze w takiej sytuacji.
Teraz też latarka.
Jeszcze raz sprawdzam.
To się zgadza.
A to już ranek, wczesny ranek, jeszcze słońce w tym momencie nawet nie było tutaj na horyzoncie, ale było już jasno, zboże skoszone oczywiście, bardzo pięknie to wygląda, to są duże łany zbóż, duże pola, duży areał, to jest przepiękne miejsce, rzeczywiście widok jest, jak to się mówi, na 360 stopni, można oglądać te okolice w promieniu kilkudziesięciu kilometrów dosłownie, stąd zbudowano taką pierwszą ładną wieżę widokową wreszcie, zresztą na koniec ją zobaczycie z zewnątrz. No i tutaj widzicie, ta słynna wieża, to jest naprawdę świt.